Panowie, Francja to jest przeszłość. Lloris to już nie te lata co kiedyś. Griezmann zwrotny to on był może w 2016. Varane elektryczny, wysoki pressing i błąd murowany. Mbappe? No Mbappe jest groźny, na niego trzeba uważać. A tak na poważnie, nie będzie łatwo z Francją zdecydowanie. W 1/8 sam Szczęsny nam nie pomoże. Dziś gramy o 250 zł i polecamy kurs 100 w BETFAN.
Subskrybuj kanał Zagranie i bądź na bieżąco z najnowszymi analizami i typami.
O co chodzi z tym kursem 100 w BETFAN? Już tłumaczę. Chodzi o to, że stawiamy celny strzał Polski lub jego brak u tego właśnie bookmachera. Jak to wszystko po kolei ma wyglądać? Zakładacie najpierw konto z kodem promocyjnym ZAGRANIE, czas na to macie do pierwszego gwizdka meczu Polska-Francja. Wpłacacie dokładnie 40 zł, dalej stawiacie swój pierwszy kupon za stawkę dokładnie 38 zł. Sami decydujecie, ile zdarzeń, jaki kurs, ponownie w tym zakresie macie wolną rękę. Dalej za pozostałe 2 zł stawiacie kupon solo na to, że Polska odda celny strzał z Francją albo go nie odda po kursie 100, ale nie z oferty głównej na ten mecz, a z zakładu specjalnego. Link do niego znajdziecie bez problemu na naszej stronie czy na naszych grupach. Gorąco zachęcam do ich odwiedzenia, podobnie jak zresztą zachęcam do subskrybowania naszego kanału, pozostawiania też łapek w górę, bo dzięki temu macie fory w konkursie, który już teraz. Do wygrania jak zwykle dyszka dyszek, po 10 zł wygra 10 pierwszych osób, które poprawnie wytypują wynik meczu Polska-Francja. Do tego dorzucacie login do BETFAN, byśmy mogli wypłacić Wam bonusik na odpowiednie konta. Koniec przerwy na reklamę, pora na moje typy na niedzielę. O grze naszej kadry w grupie mamy zapomnieć, tak mówi Czesław Michniewicz. No i ja mu trochę wierzę, bo tutaj przegrana 0-2 wcale wygranej nam nie da i trzeba będzie się trochę bardziej spiąć niż w tych meczach grupowych, przy niekorzystnym rezultacie zwłaszcza. Niemniej to Francja jest oczywiście faworytem, będzie prowadzić grę, będzie częściej atakować, tego się na pewno możemy spodziewać. Być może uda się nam sprawić tę sensację. Kamil Grabara też bardzo fajne słowa powiedział. Może mamy ten 1% szans tylko, ale to jest o 1% więcej niż gdybyśmy z tej grupy nie wyszli. Mielibyśmy wtedy 0% szans, także dopóki piłka w grze, możemy marzyć. Rozum podpowiada, że to trójkolorowi wygrają. Ja się nie podejmę tutaj typów na zwycięstwo. Jedno jest pewne, to obrońcy tytułu będą faworytami, będą prowadzić tę grę, o czym mówiłem, i atakuje w tym meczu rzuty rożne. Jak to wyglądało w fazie grupowej? Francuzi mieli w trzech meczach łącznie 22 rzuty rożne, 2 razy po 8 i raz 6. Ilu rzutów rożnych bronili Polacy? 20, kolejno 6, 5 i 9 kornerów. Myślę, że kurs 1,82 na co najmniej 7 kornerów dla Francji jest całkiem ciekawym rozwiązaniem. Okres bicia głową w polski mur może trochę trwać, tak jak długo próbowała Argentyna, no i to na pewno będzie sprzyjać rzutom rożnym, No, kornerom. Pozdrawiamy Franciszka Smudę. Drugi niedzielny mecz to Anglia-Senegal. Faworytami bez wątpienia są wicemistrzowie Europy i czwarta drużyna poprzedniego mundialu. Ich występ w Katarze to jest pewien paradoks. Nie wiem, czy udałoby nam się tutaj zmieścić Anglików powiedzmy w top 8 drużyn tych mistrzostw w fazie grupowej, ale to najskuteczniejsza ekipa tych mistrzostw razem z Hiszpanią. 9 goli zdobytych w sumie w dwóch meczach, bo ze Stanami mieliśmy bezbramkowy remis. Nie jest to ekipa, która gra jakoś ładnie, porywająco, ale gra skutecznie, a to jest w turnieju przecież najważniejsze. Nad Senegalem na pewno też mają przewagę doświadczenia. Ekipa z Afryki po raz ostatni na tym etapie mistrzostw wygrała w 2002 roku. Tam nawet zresztą zaszła krok dalej, bo do ćwierćfinału. Później 3 mundiale przerwy od gry i przed 4 laty tylko faza grupowa, zresztą z Polakami w składzie też. Anglicy przez ostatnie 4 lata można powiedzieć, że są specjalistami w turniejach, no bo poza tym czwartym miejscem w mundialu przed 4 laty, no to wicemistrzostwo Europy przed rokiem. Kto wie, czy i teraz takimi wypracowanymi, wymęczonymi meczami znów nie zakręcą się w okolicy medalu, bo ćwierćfinał, jeżeli oczywiście Anglia awansuje, też wcale nie jest tutaj taki pewny, że Anglicy odpadną. Na pewno stać ich na pokonanie Senegalczyków w 90 minutach. Nie ma Mane, to już wiemy od dawna. Nie będzie pauzującego za kartki Idrissy Gueye. Zabraknie znowu Kouyaté, a Harry Kane wciąż bez gola na tym turnieju. Napastnik Tottenhamu mimo 3 asyst na pewno będzie żądny krwi i będzie chciał w końcu wpisać się na listę strzelców. Wygrana Anglików to kurs 1,56, a to daje nam łączny kurs 2,84, co z kolei po włożeniu 100 zł i odjęciu podatku może przynieść równiutkie 250 zł. Kto gra ze mną, kto się sprzeciwia? Niemniej każdego zapraszam do komentarzy. Przypominam o konkursie i zapraszam na kolejne dni z typowaniem mundialu na naszym kanale.